Rozwiążemy teraz takie równanie troszkę trudniejsze, gdzie występują ułamki. Tutaj mamy oczywiście ułamki zwykłe i chcemy się tego ułamka pozbyć. W tym celu pomnożymy sobie to równanie obustronnie przez wspólny mianownik, no tym razem to jest tylko cztery. Teraz popatrzcie, jakbyśmy to mieli tak, pięć czwartych razy cztery, to widać, że to nam się fajnie skróci i będzie pięć. Można tak w pamięci. cztery podzielić na cztery to jest jeden, razy pięć mamy pięć. I w nawiasie jeden odjąć x. Pamiętajcie, że jak już tu mnożymy liczbę przed nawiasem, nie mnożymy tego, co w nawiasie. Odjąć. No i tutaj analogicznie jedna czwarta razy cztery. Patrzcie, te czwórki nam się skracają i zostaje jeden. A w pamięci można na przyszłość tak, cztery podzielić na cztery jest jeden, razy jeden, jeden równa się. I tutaj też rozpiszę trzy czwarte razy cztery, żebyście widzieli, to się skróci, będzie trzy, a w pamięci patrzcie, cztery podzielić na cztery to jest jeden, razy trzy mamy trzy i nawias sobie przepiszemy. Dodać, no tutaj nie ma się co skrócić, a zatem cztery razy trzy dodać dwanaście. Teraz pozbędziemy się nawiasu, czyli to pomnożymy z tym i to z tym. pięć razy jeden mamy pięć, pięć razy minus x minus pięć x. Odjąć, przepisuję jeden, równa się trzy razy x, trzy x, trzy razy minus cztery, odjąć dwanaście i tutaj mam dodać dwanaście. Tutaj jest nasz płot, który nam oddziela stronę lewą od strony prawej, ale teraz zauważcie, co tutaj można zrobić. Minus dwanaście dodać dwanaście, to nam się po prostu zredukuje i tego się już pozbędziemy. Teraz niewiadome. Mamy minus pięć x i tutaj mamy trzy x, czyli tu przepiszemy minus pięć x z lewej strony, to trzy x jest z prawej strony tego umownego płotu, czyli przenoszę minus trzy x równa się. Tutaj po prawej stronie nie mam nic, czyli muszę przenieść. Jak przeniosę jeden na tą stronę, to mam plus jeden. Przeniosę pięć, patrzę na znak z przodu, jest dodatnie, zmieniam znak na minus pięć. Minus pięć minus trzy to jest minus osiem x równa się jeden odjąć pięć minus cztery. Podzielę to obustronnie przez minus osiem, a zatem x równa się cztery ósme, ujemny przez ujemny będzie dodatni, no to cztery ósme po skróceniu jedna druga. Przypominam, jak nie umiem podzielić w pamięci, zapisuję w postaci ułamka.